Szanowni Państwo, chcecie rozmawiać o tym, jak wygląda wolność mediów, ale chciałbym zacząć też od tego, w jaki sposób ona jest realizowana tu w tej Izbie, ale również u Państwa przyjaciół i liderów z Europejskiej Partii Ludowej. Donald Tusk, jeden z liderów Europejskiej Partii Ludowej, nie wpuszcza na konferencje prasowe w Polsce, na konferencję premiera polskiego rządu, największej stacji informacyjnej Telewizji Republika. Po prostu fizycznie zabrania wejścia na ich konferencje prasowe. To jeden z przykładów. Ostatnio, gdy dyskutowaliśmy tutaj wczoraj o odwołaniu przewodniczącej von der Leyen, takie sztuczki zastosowaliście, aby nie można było powiedzieć, żeby posłowie nie mogli się wypowiedzieć, dlaczego chcemy tego odwołania. Chcieliście tylko krótkich oświadczeń. Więc ja wykorzystam tę szansę, aby to powiedzieć. Dlatego, że prowadzicie niebezpieczną politykę dotyczącą migracji i paktu migracyjnego. Dlatego, że polityka Zielonego Ładu powoduje ubożenie społeczeństwa i zagrożenie co do jakości życia. Oraz że umowa z Mercosurem, którą chcieliście utajnić, powoduje, że polscy rolnicy i europejscy rolnicy stracą na tej umowie. Dziękuję bardzo.